Boże, dziękujemy Ci za błyszczące oczy świata pośród tych wszystkich ziemskich rzeczy, za miłość, która jednoczy i dłonie splata, walczy o pokój i ród ludzki leczy. Wiemy, jak w drogocennej kropli krwi świeci nam wieczne światło Chrystusa. Wyciągnijmy ręce, otwórzmy serca drzwi, z Duchem Świętym niech każdy wyrusza. Wczoraj jest historią, dziś łaską od Boga, a jutro jest dla nas zawsze tajemnicą. Dziękujmy więc za każdy poranek o świcie. Niech nas najmniejsze drobiazgi zachwycą. Skomplikowane to życie czasami, ciągle nam za mało tego, co już mamy. W tej naszej pogoni za marnościami prawdziwe wartości z trudem dostrzegamy. Światło Boże oblicze nam zmienia, jakby nas oświecał jasny promień słońca. Zostawmy problemy, szukając zapomnienia, a za cud stworzenia dziękujmy bez końca. Autor Halina Sawicka.
Jak wysłowić wdzięczność mą za tysiące łask? Jak okazać miłość mą? Mój Boże, powiedz, wskaż mi, jak okazać miłość mą. Mój Boże, powiedz, wskaż mi, jak okazać miłość mą. Za ciepło, słońce, światło gwiazd, ciemną noc i jasne dni. Przyjm moich oczu wdzięczny blask, mój Boże, dzięki Ci. Przyjm moich oczu wdzięczny blask, mój Boże, dzięki Ci.
Za poszum lasu, kwiatów woń, zboża łan, co złotem lśni. Ku Tobie, Panie, wznoszę dłoń, mój Boże, dzięki Ci. Ku Tobie, Panie, wznoszę dłoń, mój Boże, dzięki Ci. Za błękit nieba, ptaków śpiew, morza toń i szelest trzcin. Za uśmiech szczęścia, wiosny wiew, mój Boże, dzięki Ci. Za uśmiech szczęścia, wiosny wiew, za wszystko dzięki Ci.